To kolejny rok, kiedy DESA Unicum zachowuje pozycję lidera na polskim rynku dzieł sztuki.
Osiągnęliśmy najwyższy w historii całkowity obrót ze sprzedaży dzieł sztuki. Wyniósł on aż dwieście osiemdziesiąt dziewięć milionów złotych. Pokazuje to, że polski rynek sztuki coraz dynamiczniej się rozwija.
Jesteśmy również pierwszym domem aukcyjnym w regionie Europy Środkowo-Wschodniej. W całej Europie plasujemy się na dziewiątej pozycji.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku byliśmy świadkami wyjątkowych wydarzeń. Do tych szczególnych momentów należy zaliczyć pięć aukcji dzieł z kolekcji Grażyny Kulczyk. Było to bezprecedensowe wydarzenie na rynku sztuki w Polsce oraz w Europie. Wiosną dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rynek sztuki zelektryzowała informacja o pojawieniu się na aukcji portretu damy Petela Pora Rubensa, który osiągnął wynik ponad czternastu milionów. Stanowiło to wówczas najdrożej sprzedany obraz na aukcji w Polsce. Oczywiście rekord został pobity w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Mowa tutaj o wyjątkowym obrazie Rzeczywistość Jacka Malczewskiego, który osiągnął wynik powyżej dwudziestu milionów złotych. Do projektu Sztuka Dzisiaj zaprosiliśmy takie nazwiska jak Dorota Monkiewicz, Wojtek Sokół, Piotr Kędzierski czy Magdalena Cielecka.
Z całym naszym zespołem udało nam się zaprezentować Państwu aż dwieście dwadzieścia licytacji, z czego aż dziewięćdziesiąt sześć aukcji online.
Podsumowując poprzedni rok, musimy wspomnieć o unikatowych aukcjach monograficznych Alfreda Lenicy oraz Romana Opałki. W wakacje zorganizowaliśmy wystawę z okazji jubileuszu Jana Dobkowskiego. W wakacje też zawitaliśmy do Sopotu. Zorganizowaliśmy trzy wystawy i aukcje wyjazdowe.
Rok dwa tysiące dwudziesty drugi pokazał, że doskonała passa dla dzieł sztuki powojennej i współczesnej trwa. Niegasnącym zainteresowaniem cieszą się artyści, którzy inspirowali się nurtem pop-art, tacy jak Jan Dobkowski czy Jerzy Ryszard Jury Zieliński. Nieustającą fascynacją cieszą się przedstawiciele opartu i abstrakcji geometrycznej na czele z Wojciechem Fangorem oraz sztuka tworzona przez kobiety na czele z Magdaleną Abakanowicz. Coraz większą rolę na rynku sztuki odgrywają też przedstawiciele i przedstawicielki nurtów neoekspresji i ekspresji lat osiemdziesiątych.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku zrealizowaliśmy kilkadziesiąt transakcji powyżej miliona złotych. Spektakularne wyniki odnotowała monograficzna aukcja poświęcona twórczości Tadeusza Kantora, na której została ustanowiona najwyższa w historii polskiego rynku sztuki średnia cena za obiekt, przekraczająca próg miliona złotych. W toku licytacji padła również rekordowa oferta złożona przez internet. Był to bid na poziomie czterech milionów złotych. Wśród najwyżej licytowanych obiektów wymienić należy również portret Ireny Wiedyskiewicz-Polniakowej Witkacego oraz portret Wandy Nowakównej autorstwa Stanisława Wyspiańskiego.
Notowania aukcyjne potwierdzają coraz silniejszą pozycję segmentu, jakim są prace na papierze.
dwa tysiące dwudziesty drugi rok to także wyjątkowe aukcje charytatywne. Wśród nich aż trzy sesje aukcji charytatywnych na rzecz uchodźców z Ukrainy, podczas których udało nam się wspólnie zebrać ponad półtora miliona złotych na rzecz Fundacji Ocalenie.
Dla DESY Unicum to był kolejny rok zwiększania przychodów oraz zwiększania udziału w rynku. Chcielibyśmy Państwu za to bardzo podziękować, za to, że byliście z nami, kibicowaliście naszym projektom, ale również zaprosić na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, który będzie kolejnym rokiem, którym będziemy chcieli Państwa zaskoczyć bardzo ciekawymi i innowacyjnymi projektami.